Siemanko, tak jak obiecywałem, dokończymy nasz zamek. Znaczy zamek, taką po prostu dom, budowlę, nie wiem, jak to nazwać. Dobra. Bez zbędnego gadania. Tak. Materiałów chyba mi nie starczy, więc poza odcinkiem będę musiał zbierać, bo wątpię, żebyście chcieli oglądać, jak zbieram surowce czy coś takiego. Wiadomo, że tam jakieś podróże się później wybierzemy, że tam podrobię z wami tam, wiecie, może jakieś diamenty znajdziemy. Jezu, znów spadłem. Ach. Mam nadzieję, że mi starczy. Jeszcze podłogę bym chciał inną zrobić, bo żeby nie była taka piaskowa, wiecie, o co chodzi. Piaskowa jest taka brzydka. 10 tylko tych mamy. Ale dobra. Najwyżej sobie szybko pójdziemy. Dobra, a akurat nam, dobra. To idziemy szybko, tutaj mam obok domu od razu, więc powinno nam to szybko pójść. A no, jeżeli ktoś będzie chciał ściągnąć sobie tą wersję 0.14, to po prostu napiszcie w Google'ach ten, no po prostu wpiszcie na internecie ten Minecraft Pocket Edition wersja 0.14.0 download app, no i tam na jakiejś stronie tam nie zapomniałem, jak ja tam ściągnąłem. No. To po prostu download, no i będziecie mieli tą wersję. Nie wiem, czemu ona się różni od tych, co są teraz na sklepie, ale powiem wam, że moim zdaniem ona się niczym nie różni. Wprawdzie jest to samo, co w tamtej wersji, więc... Ale może coś tu jednak jest innego. Dobra, szybko trzeba ten.
A no i napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba te nowe intro. Nie jestem jakieś cudowny, no ale na początku i tak nawet fajne, moim zdaniem. Dobra, idziemy. Budować dalej. <laughs> Z daleko to tak dziwnie wygląda ten dom, no ale dobra. No. Dobra, możemy zrobić. Dobra, mamy. Szybko dokończymy. Dobra. Dach, będę skośny jakiś robił skośny. Dobra, jestem dalej. Dobra. Już prawie skończyliśmy. No prawie czy skończyliśmy, ale to na razie tyle. No, w następnym odcinku będziemy dokończali tą budowlę. Bo tak będziemy dokończali, tylko że teraz zrypałem, bo ciekawe jak tam wejdę. No dobra, damy z radę. Jajko mam, nie wiem po co. Mam 20 tego. Tu, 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 tu.
Dobra, surowców nam się skończyło. Dobra, to może już nie będę tam szukał. Pamiętajcie, jeżeli wam się ta seria podoba, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górze. I co, widzimy się w następnym odcinku, kiedy dokończymy naszą budowlę i idziemy w teren szukać czegoś przydatnego coś do założenia. Więc tak. Siemanko, kłaniam się nisko. Widzimy się w następnym odcinku Minecrafta Pocket Edition.